W dzisiejszym odcinku o rocznicy frankogeddonu, kłopotach chińskich banków i megafuzjach na warszawskim parkiecie.
Paweł Cymcyk, ekonomista, publicysta, twórca i prezenter programów DNA Rynków, Bum Cyk Cyk oraz komentarz tygodnia i komentarz miesiąca na antenie inwestorzy.tv.
15 stycznia mieliśmy rocznicę frankogeddonu, czyli momentu, kiedy szwajcarski bank centralny uwolnił kurs franka i wtedy, 15 stycznia 2015 roku, kosztował on rekordowe 5 zł 20 groszy. Minął rok i w ciągu tego roku w sumie nie wiemy wiele więcej. Na dobrą sprawę szwajcarski bank centralny wciąż interweniuje na rynku walutowym, choć tym razem robi to po cichu, a polski złoty niestety sukcesywnie mimo to traci. To, co jeszcze wcześniej wydawało się absolutnie abstrakcyjne, że frank będzie utrzymywał się powyżej 4 zł, teraz wydaje się bardzo realną wizją. Niestety złoty traci nie tylko do franka, ale również do dolara i euro. Jak to wpłynie na nasze portfele? O tym za chwilę. Słabość polskiej waluty utrzymuje się od roku, a słabość chińskiej giełdy nasiliła się zwłaszcza od początku tego roku. Chiński krach trwa dalej. W sumie na początku inwestorzy spodziewali się, że to efekt tego, że chińska gospodarka zwalnia, ale teraz wiemy, że to nie jest efekt gospodarczy, ale raczej bankowy. Pożyczki międzybankowe na chińskim rynku w tej chwili kosztują astronomiczne 68% w skali roku, czyli chińskie banki w praktyce są odcięte od finansowania. No i zostają te rządowe pieniądze, więc chińskie rezerwy walutowe, które w tej chwili mają chińskiej gospodarce i chińskim bankom pomóc i trochę zgasić niepokoje, które w tej chwili na tym chińskim rynku są i rozlewają się na wszystkie rynki wschodzące oraz wszystkie giełdy. Czy faktycznie te pieniądze mogą pomóc i jak one mogą wpłynąć na nasze portfele? O tym za chwilę. Chińskie niepokoje i obawy przekładają się na wszystkie rynki i niestety w tym również na warszawski parkiet. Przy czym na warszawskim parkiecie w tej chwili dużo bardziej inwestorzy analizują nie chińską gospodarkę, ale potencjalne fuzje, mega fuzje na warszawskim parkiecie, które miałyby nastąpić za sprawą Ministerstwa Skarbu Państwa. To ministerstwo sugeruje, że być może już w tym roku nastąpi połączenie Polskiego Górnictwa Naftowego, czyli PGNiG-u, z dwoma naftowymi potęgami, czyli z Lotosem i Orlenem. Takich mega fuzji warszawski parkiet jeszcze nie widział, ale w sumie też inwestorzy nie wiedzą do końca, po co takie fuzje miały być i po co na przykład PKO BP lub PZU miałyby zaangażować się w ratowanie górnictwa. To wszystko oznaczałoby niestety duże wydatki. Duże wydatki dla firm, które są notowane na warszawskim parkiecie i które nie będą mogły się podzielić dywidendą. Jak to w związku z tym może wpłynąć na nasze portfele? Zobaczmy. Z osłabiającej się polskiej waluty mogą cieszyć się wszyscy eksporterzy. Tyle tylko, że tylko oni mogą się cieszyć, bo z punktu widzenia całej gospodarki słabnąca waluta to niestety coraz mniejsze zaufanie inwestorów zagranicznych i coraz większa niechęć m.in. do warszawskiego parkietu. A więc w związku z tym ten gorszy czas dla warszawskiej giełdy może jeszcze nastąpić. Do tego wszystkiego pamiętajmy, że niechęć do takiego warszawskiego parkietu może być potęgowana tym, że w Chinach wcale nie jest lepiej. Każdy kolejny tydzień przynosi kolejną przecenę i kolejne wątpliwości o stan chińskiej gospodarki. Im więcej tych wątpliwości, tym więcej problemów. Niestety również na warszawskim parkiecie.
No i na sam koniec trzeba wspomnieć o tych gigantycznych fuzjach, które niestety dla dużych warszawskich spółek nie wróżyłyby nic dobrego poza procesem restrukturyzacji i większych wydatków, a więc w związku z tym też mniej zysków popłynęłoby do akcjonariuszy. Ci mogą liczyć tylko na realizację zapowiedzi Małgorzaty Zaleskiej. Nowa prezes giełdy planuje przyciągnąć na warszawski parkiet kapitał inwestorów indywidualnych, a więc tych, którzy inwestują w mniejsze spółki. Im więcej takiego kapitału, tym wyższe będą ceny ich akcji. Zatem oby jej się udało.